Wisława Szymborska. Ballada. To ballada o zabitej, która nagle z krzesła wstała. Ułożona w dobrej wierze, napisana na papierze. Przy niezasłoniętym oknie w świetle lampy żyć się miała. Każdy, kto chciał, widzieć mógł. Kiedy się zamknęły drzwi i zabójca zbiegł ze schodów, ona wstała tak jak żywi, nagłą ciszą obudzeni. Ona wstała, rusza głową i twardymi jak z pierścionka oczami patrzy po kątach. Nie unosi się w powietrzu, ale po zwykłej podłodze, po skrzypiących deskach stąpa. Wszystkie po zabójcy ślady pali w piecu, aż do szczętu fotografii, do imentu sznurowadła z dna szuflady. Ona nie jest uduszona, ona nie jest zastrzelona, niewidoczną śmierć poniosła. Może dawać znaki życia, płakać z różnych drobnych przyczyn, nawet krzyczeć z przerażenia na widok myszy. Tak wiele jest słabości i śmieszności nietrudnych do podrobienia. Ona wstała, jak się wstaje. Ona chodzi, jak się chodzi. Nawet śpiewa, czesząc włosy, które rosną.